Witam Państwa serdecznie, witam mojego gościa, pani sędzia Anna Maria Wesołowska. Dzień dobry, pani sędzio.
Dzień dobry.
Najsłynniejszy sędzia w Polsce.
Najsłynniejszy? No, chyba tak.
No tak.
Tylko zawsze się zastanawiam, czy tylko ten wirtualny, czy również ten prawdziwy.
No bo pewnie sporo ludzi nie wierzyło, że pani jest prawdziwym sędzią.
Dlatego o tym przypominam. Jestem prawdziwym sędzią.
I to słynącym podobno swego czasu z surowości niezwykłej.
Tak, podobno obrońcy chodzili do kościoła i modlili się, żeby sprawa nie trafiła do mnie.
Ale trafiały w pani ręce najpo, jedne z najpoważniejszych polskich spraw.
Tak, orzekałam w wielu sprawach dotyczących przestępczości zorganizowanej, tak zwanej polskiej mafii, Popelina, Ośmiornica, ale również w wielu innych sprawach, które dla mnie są szalenie ważne. To są sprawy przede wszystkim dotyczące krzywdzonych dzieci i młodzieży, młodzieży, która sama trafia na ławę oskarżonych.
Ale jest pani sędzią karnym, nie, nie rodzinnym. Czyli tutaj jeszcze było tak poważniej.
Jestem sędzią orzekającym w sprawach karnych, tak.
Ja nie mówię, że sędziowie rodzinni są <clears throat> niepoważni, tylko że wiem, że my mamy zawsze problem jako dziennikarze, żeby sprawy rodzinne, natomiast karne już oglądamy. Czy ta sława, kiedy doszło do sądzenia, na przykład Popeliny i tak dalej, on już pani miała tę sławę, czy jeszcze nie?
Już miałam, tak.
Aha, czyli gangsterzy nie, nie, nie popełniali błędu, widząc filigranową blondynkę, że nie będzie źle.
Jednocześnie nigdy nie popełniali błędu, może pierwszego dnia, ale po pierwszej godzinie rozprawy wiedzieli, że na mojej sali musi być jak makiem zasiał i zresztą tak było. Ale myślę, że bierze się to z tego, że ja szanuję ludzi, bez względu na to, czy jest to sprawca bardzo poważnego przestępstwa, czy mniej. Dla mnie on jest zawsze człowiekiem, zawsze ludziom daje szansę. Naprawdę na palcach jednej ręki zliczyłabym takich sprawców, co do których brakowało mi kary w kodeksie. I nie ma litości dla pewnych zachowań. Ale z reguły to jest tak, że ludzie popełniają błędy, dlatego że ktoś im nie pokazał właściwej drogi, że wtedy, kiedy byli dziećmi, ktoś je krzywdził, że wtedy, kiedy dorastali, nikt im nie pokazał, gdzie jest ta lepsza strona.
Czyli pani nie ma takiego mojżeszowego podejścia. Wiesz, gdzie jest dobro, wiesz, gdzie jest zło, bierzesz sprawy w swoje ręce i ponosisz odpowiedzialność.
Nie, bo to tak nie jest. Świat nie jest czarno-biały, jest szary. I teraz tylko trzeba znaleźć drogę w tym wszystkim. A właściwie teraz to powiedziałabym, że świat dla młodych ludzi jest światem bardzo nieprzyjaznym, pełnym zagrożeń. I znaleźć się w tym świecie to naprawdę trzeba dużej ekwilibrystyki i pomocy z zewnątrz.
Czyżby w pani miłosierdzie brało górę nad sprawiedliwością?
Nie zrozumiałam.
Sprawiedliwość, miłosierdzie. Pani stara się tak tłumaczyć tych przestępców.
Nie, absolutnie nie. Ja tylko mam pełną świadomość, że nie można nikogo skazać bez zrozumienia, dlaczego do tego doszło. Bo oczywiście każdy musi odpowiedzieć za to, co zrobił, ale ja jako sędzia mam obowiązek się dowiedzieć, dlaczego on to zrobił. Inaczej mój wyrok nigdy nie byłby sprawiedliwy.
Mhm. A jak to się stało, że została pani celebrytką? Gwiazdą telewizji?
Myślę, że trochę zawdzięczam to dzieciom i młodzieży, ponieważ zawsze sprawy y, dzieciaków były mi bardzo bliskie. Y, Walczyłam o przyjazne pokoje przesłuchań dla dzieci. Y, Walczyłam o to, żeby były przesłuchane jeden raz w, to, w toku postępowania, a nie kilkanaście, bo sama miałam takie sprawy, gdzie dzieciak był przesłuchiwany jedenaście razy. W związku z tym gdzieś moja osoba zaczęła być widoczna. Wprowadziłam w dwutysięcznym roku lekcje wychowawcze w sądzie. Przez moją prawdziwą salę rozpraw przeszło jedenaście tysięcy młodzieży łódzkiej. I o tym się głośno mówiło, to się pokazywało.
Mhm.
Poza tym media zapraszałam wręcz na sprawy, które dotyczyły na przykład przemocy rówieśniczej, narkotyków. Chciałam, żeby...
No to było tak, że stacja telewizyjna wymyśliła sobie program, tak? Bo on pewnie, no, na pewno raczej to jest licencja jakaś programu.
Program jest na licencji niemieckiej.
Mhm.
Producent T V N, znając już moją twarz z tych prawdziwych rozpraw, która się ukazywała jednak w telewizji, w różnych programach, nawet film był nakręcony, dostał pierwsze miejsce przez publiczną telewizję, był zrealizowany z prawdziwej rozprawy dotyczącej narkotyków i w ramach filmów oświatowych otrzymał pierwsze miejsce.
Mhm. Jasne, ale to prawdziwa rozprawa. Oni przychodzą do pani i mówią, a my chcemy robić show, e, które jest takie jak rozprawa, ale bawimy się w sklep.
Prawdziwa. Ta, ta. Ta, nie, nie powiedzieli, że w sklep. Wiedzieli, jaki mam szacunek dla stanowiska sędziego, więc mówili, że co prawda to jest show sądowe, ale będę mogła no, troszeczkę manipulować tym, co się będzie działo. Będę mogła z tej sprawy zrobić swoją prawdziwą rozprawę.
No bo rozumiem, że kazus wymyślali scenarzyści.
I udało się. Nie, nikt kazusów nie wymyśla. Sprawy są prawdziwe, z prawdziwych rozpraw. Czyli to są brane akta, pisze się scenariusz polegający głównie na tym, żeby osoby, które w nim występują, jednak się nie rozpoznały w tym rzeczywistym świecie, czyli trochę zmiana nazwiska.
Mhm.
Jak miał jedno dziecko, to w programie ma dwa. Natomiast sprawy były prawdziwe. Prawdziwe są również wyroki, ale moje.
No właśnie, a było tak, że w scenariuszu jest wyrok taki, a pani orzekła inaczej?
Oczywiście, dlatego że niczego nie da się nigdy z ludźmi powtórzyć. Jeżeli na sali tej wirtualnej miałam sprawcę, który przepraszał, który był miły, który żałował za grzechy, to należała mu się łagodniejsza kara niż być może temu prawdziwemu, który tego nie robił.
A zdarzyło się uniewinnienie kogoś, kto normalnie w życiu został skazany?
Nie, no musiałyby być zmienione dowody. Staraliśmy się aż tak bardzo nie zmieniać tych prawdziwych spraw. W związku z tym prawdopodobnie nie, chociaż oczywiście wiele rzeczy się na tej wirtualnej sali rozpraw działo, tylko po to, żeby program był lepiej oglądalny. W związku z tym zdarza się tam bardzo często, że ktoś z sali rozpraw okazuje się sprawcą, albo że ujawnia jakiś świadek, kto jest prawdziwym sprawcą.
Troszkę jak w amerykańskich tych filmach fabularnych sądowych.
Tak. Ale w rzeczywistości też tak się zdarzało.
Aha.
Rzadziej, ale też.
No i stała się pani gwiazdą troszkę popkultury, bo serial serialem, ale serial zasłynął również w internecie, fragmenty przynajmniej, jako takie dość specyficzne widowisko. Chyba głównie za sprawą tych aktorów, naturszczyków, którzy tak troszkę drewnianie czasem grają, prawda?
Mhm. Yy, trzeba przyjść do sądu i zobaczyć, jak ludzie zachowują się w sądzie. Są sztywni. Oni są fantastyczni, ci odtwórcy, bo y, pokazują, że tak wygląda prawdziwa rzeczywistość w sądzie.
Zdenerwowani.
Jest tak, że ludzie mdleją, że płaczą, ale niektórzy są tak sztywni, że właśnie jak drewniani wyglądają.
Legendarny pan Gosztyła, którego jest najpopularniejszy w internecie z panią w, w dialogu.
No. <laughs> Tak. <laughs> Aha, też, też, też.
To też naturszczyk, tak? I też z przeszłością? Że tak się umiał zachowywać?
Tak.
Ale nie znali się państwo rzeczywiście, nie?
Nie, nie.
Aż tak. Ale czy w czasie programu również pani orzekała normalnie?
Tak.
I było widać różnicę po zachowaniu się ludzi na normalnej sali, którzy gdzieś tam widzieli w pani tą osobowość telewizyjną?
Nie, nie, nie. A. No, na przykład zdarzyło mi się, że taki sprawca, który nie przyznawał się przez długie miesiące, nagle jak zobaczył w kolejnym składzie mnie, wszedł i mówi, no dobrze, panie sędzio, nie będę ściemniał, pani i tak się dowie.
Z telewizji.
Przyznaję się, <laughs> oczywiście.
E, pani sędzio, ale teraz już programu nie ma, serial się skończył. E, z T V N zrezygnował, czy pani stwierdziła, że już wystarczy?
T V N zrezygnował. Myślę, że trochę dlatego, że ja nie bardzo godziłam się na to, żeby program był show sądowym. Był to jednak program, fabu- dokument fabularyzowany i nie żałuję, że ten program poszedł w tym kierunku, dlatego że nasze społeczeństwo nie chce śmiać się z sądu. Nasze społeczeństwo potrzebuje wymiaru sprawiedliwości przez duże S i nie mogłam tych ludzi zawieść. Mam wielu wiernych kibiców, naprawdę. Myślę, że trochę szkoda, że tak szybko, bo teraz rodzi się wiele zagrożeń, wiele powodów do tego, żeby o prawie rozmawiać z ludźmi. I nie ma teraz kto tego robić. Ale wiem, że jest wielu zwolenników programu, którzy już protestują.
Mhm.
Być może program wróci na antenę. Zobaczymy.
Manifestacje. Nie, bo ja pamiętam, kiedy no, było troszkę kontrowersji także w tych środowiskach e, prawniczych. E, pani tłumaczyła, że przede wszystkim to ma być edukacja. Że to ma uczyć ludzi, nawet e, jak działa Temida.
Na tym najbardziej mi zależało i to się udało. To był mój kolejny krok w kierunku edukacji. Najpierw były te lekcje wychowawcze w sądzie, później był mój poradnik Bezpieczeństwo Młodzieży, później był ten program, a teraz są bezpośrednie spotkania z dziećmi, z rodzicami, również z pedagogami szkolnymi. Od dziesięciu lat się spotykam. Bez edukacji prawnej nie damy sobie rady. Świat już dzisiaj nie może funkcjonować. Jak prosiłam o edukację prawną w szkołach, kiedyś dowiadywałam się w ministerstwach, że nasze dzieci nie będą popełniać przestępstw. Tylko w ubiegłym roku sto dwadzieścia dwa tysiące popełnione czynów, popełniono czynów karalnych. Popełniły je dzieci do siedemnastego roku życia. pięćdziesiąt dwa tysiące dzieciaków miało konflikt z prawem. To mało. To bardzo dużo. W związku z tym nie możemy tych dzieci zostawić samych, bo będzie jeszcze gorzej. Edukacja jest niezbędna i to chciałabym, żeby wszyscy głośno powtarzali.
Ale na Uniwersytecie Dziecięcym, na Unikids, spotyka się pani z bardzo małymi dziećmi, a ośmiu, siedmiolatkami, tak?
Sześcio, pięcio.
Co taki maluch może w ogóle wiedzieć o prawie, o sądzie?
Inaczej bym powiedziała, co taki maluch powinien wiedzieć. Powinien wiedzieć przede wszystkim, że ma prawo do tego, żeby żyć bezpiecznie. Ma prawo do tego, żeby potrafiło się takie dziecko obronić przed wszelkimi niebezpieczeństwami. Czyha ich, bar- czyha ich bardzo dużo. Dziewczynka jedenastoletnia. Duża, nie powinna odejść z obcym mężczyzną, prawda? A odeszła.
Aha, ta historia teraz ostatnia.
I historia z Łodzi. Ale czy ktoś temu dziecku powiedział, że nie wolno i dlaczego nie wolno? Jak rozmawiam z tymi pięcio-sześciolatkami, mówią o swoich problemach. Jesteśmy bici, wymuszają na nas różne rzeczy, obgadują nas, plotkują. Jest nam źle z tym. Do kogo mamy z tym iść? W internecie natrafiamy na strony z przemocą, na strony pornograficzne. Nie mówimy o tym nikomu, bo nam zamkną internet. Poza tym wy się na tym nie znacie. Dzieciaki mi tak mówią. Mama nie wie, jak, jak y, y, zabezpieczyć te strony. W związku z tym ja muszę tym dzieciom powiedzieć, że my dorośli jesteśmy po to, żeby je chronić. Po to, żeby jak przyjdą do nas, żebyśmy ich wysłuchali. No ale <laughs> dzieci mi mówią, pani sędzio, ale ja rozmawiam z mamą, a mama mówi, że nie, to nie problem. Plotkuje na ciebie koleżanka, to się z nimi nie spotykaj, nie, nie rozmawiaj. A dziecko mi mówi, to z kim ja mam rozmawiać? Przecież to jest moja klasa.
Ale co pani mówi? Co oni mają zrobić? Iść na policję z tym?
Nie, mówię im, nauczcie rozmawiać ze sobą swoich rodziców, bo niestety, jeżeli nie mogę dotrzeć do rodziców, to mówię dzieciom, podejdź do tej mamy, ojca, Przytul się, jak nie mama nie chce, tata nie chce, może jakaś ciocia cię wysłucha. Przytul się, spojrzyj głęboko w oczy i powiedz: mamo, tato, kocham cię, ale wysłuchaj, ja mam problem. Żebyśmy my dorośli w końcu zrozumieli, że świat, który stworzyliśmy naszym dzieciom, jest naprawdę nieprzyjaznym światem, jest światem często niebezpiecznym. Tylko żeby, żebyśmy mogli o tym z dziećmi rozmawiać, musimy mieć tego świadomość. A my przecież nie wiemy. Nie wiemy dlatego, że dzieci nam o tym nie mówią. I jest błędne koło. Wie pan, yy, ile dzieci rozpoczyna życie seksualne poniżej piętnastego roku życia?
Nie mam zielonego pojęcia.
czternaście procent dziewczynek i dziewiętnaście procent chłopców. pięćdziesiąt procent dzieci rozpoczyna życie seksualne poniżej osiemnastego roku życia. Jak pan będzie rozmawiał z matkami, to jeżeli mają córki poniżej osiemnastego roku życia, będą przekonane, że są dziewicami. Ale przecież mamy rocznie około dwustu matek między dwunastym a piętnastym rokiem życia. Co to znaczy? Że rzeczywiście te dane są prawdziwe. Nasze dzieci rodzą dzieci.
Hmm. No.
Wiemy o tym? Nie. Rodzice patrzą na mnie, pani sędzio, to niemożliwe, to nie moje dziecko. Moje dziecko jest idealne. Nawet jeżeli twoje dziecko jest idealne, to ono żyje w tym otoczeniu. Może będzie chciało spróbować, a może zostanie wykorzystane. Ja teraz mówię dzieciakom w szkołach gimnazjalnych. Pamiętajcie, chcę, żeby w waszej klasie wisiał taki przepis. Kto obcuje płciowo z małoletnim poniżej lat piętnastu, podlega karze do dwunastu lat pozbawienia wolności. I pytam, ile lat musi mieć ten, kto obcuje płciowo? Jak pan myśli?
Dorosły musi być, tak?
Nie, może mieć czternaście, a nawet trzynaście.
I podlega karze tak surowej?
I wypełnia znamiona tego przepisu. Oczywiście do siedemnastego roku życia nie odpowiada przed sądem karnym, ale będzie odpowiadał przed sądem dla nieletnich, może iść do poprawczaka. Wie pan, co dzieci mi mówią? Oj, pani sędzio, połowę szkoły by trzeba było zamknąć.
Aj. Dziękuję bardzo. Bardzo interesująca rozmowa. No, szkoda, że nie ma więcej takich sędziów. Albo może są, tylko trzeba ich znajdować. <laughs> Pani sędzia Anna Maria Wesołowska była naszym gościem. Dziękuję pięknie, pani sędzio.
Dziękuję bardzo.